Nie.
Dobra, to może kilka mu damy.
Cześć, siemano, witam w kolejnym odcinku serii M T A na serwerze Play Your Life. I dzisiaj jest ze mną Dami
Siema.
i gdzieś tam w tle Bartek.
Siema.
I co? Ogólnie sobie dałem podmiankę do Bulleta, teraz ma taką, no, ma teraz taką, jak oryginalnie wygląda ten Super G, e, Boże, jak Ford G T.
Buleta.
Mi się podoba i zostawię sobie takie. I dałem sobie podmiankę do Sadlera, ogólnie zdjąłem felę, bo ma fajne w oryginale do tej podmianki. I tak sobie wygląda i jeszcze dałem sobie glebę do niego. Sobie go zostawię. Ważne, że ja go ładnie widzę. I...
Mogę coś powiedzieć o swoim aucie?
no, możesz się pochwalić.
dziesięć dwa K.
Czekaj, ja wyciszę, czekaj, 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 czekaj.
Yy,
Nie, tu.
co wam mam mówić?
Dźwięk. Jeszcze nie, bo ja sobie nie wyciszyłem dźwięków, sobie dam tylko.
Ty, czekaj. Ej, gdzie wy jesteście?
Yy, koło mecha, Bulbery.
Mm.
Ej, to czekajcie, ja już jadę.
No to dobra, to będziesz na odcinku, dołączysz, do, do F C jedź po prostu.
Nie no, dawaj od nowa zaczynaj.
No nie.
Ja muszę być.
A, mogę coś powiedzieć o...
No i wali mi to.
Mogę coś powiedzieć?
Ja muszę być.
Za mnie wyj!
Ty też.
Ja pierdolę z nim to gadać.
Dobra, jak tak ma to być, to ja nie nagrywam więcej z wami.
No to niech spierdala, kurwa, no bo...
Pip, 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 pip.
<laughs> To jest kurwa pi.
Pip, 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 pip.
Popci się, bo chcę powiedzieć coś o swoim aucie.
Dobra, to da, do... No to dawaj szybko.
To już powiedz kiedy.
Już.
Zakupiłem Sułtana za kwotę dwieście siedemdziesiąt dwa K. Sułtan posiada wszystko oprócz R H. Przebieg dwanaście K. Miałem, miałem ofertę za niego już dwieście osiemdziesiąt tysięcy.
No i masz małego.
Jeśli, jeśli jesteście zainteresowani jego kupnem, proszę o napisanie, o napisanie w komentarzu.
Nie polecam.
Ej, ej, Widem do mnie dzwoni, wiesz, ten mały dzieciak z tego serwera.
Ej, to odbierz, odbierz.
No to czekaj, zaraz. Zrób cięcie.
Nie
Nie, da,
Bo,
spać,
dawaj na odcinek.
bo ja mu pi-, ej, bo ja mu pisałem, że, że podał mi hasło do F T P, to będę mu mapował, poczekaj.
zwiedzać, zapierdolać.
<laughs> Ej.
Co ty mu masz mapować?
Co? Halo? Co chcecie?
Wiesz, to są dzieci pięcioletnie z Downem.
Co się kurwa śmiejesz, bo ci wyjebie, coś, co, czego chcesz?
No, to jest.
To, dobra ci.
<laughs>
Kurwa, ja, ja mówię on... <laughs> Jakby miał chuja ojca w buzi. Dobra, bo Polak fajnie bączki kręca. Dobra, możesz zacząć nagrywać.
Wiesz, że już nagrywam od dawna.
To dobrze. To gdzie jedziemy?
Czekaj, ktoś do mnie pisze.
Na piramidę.
Dobra, sobie zaraz dam P M off, że do mnie nie pisali na odcinku. No, jak wam się podoba, to tam wiecie.
Kur...
Jeszcze ma, jeszcze mam podmiankę do tego. Do Sancheza, dlatego szukam Sancheza. I...
Panczyza.
Mi, dobra, ja sobie dam P M off.
Kurwa, fajne, bu- fajny perenial stoi, bym kupił, ale kolesie nie ma.
Zaklinaj.
dwa K przebieg, perek.
Gdzie jedziemy?
Dawaj na piramidę ten sam trik, co wtedy zrobimy.
Rozumiesz?
Nie, bo ja mam auto naprawione.
No ja też.
<laughs>
Ty sperma jedzie, uważaj. Ty offroadem weź i cię umyj. Patrz jakie bączki.
Y, spróbuj do mnie na P M napisać, czy mam, że nagrywam. Czy się.
Boże, pi piszę ci, że... Czekaj, jakie ty masz I D, pymy?
Yy, trzy siedem osiem.
No zaraz będzie u mnie padać, nie idę na... Ej, pada u was? Grzmi?
Nie, u mnie słonecznie.
Tak, dobrze. U mnie wczoraj ostro grzmociło, aż się bałem, ty. Tak coś pierdolło, nie? Że mam zasłonięte zasłony, tak jakby się światło zapaliło.
I nie, nie wiem kto to tam jest, ale pozdrawiam mister Porzeczka, chociaż po...
Aha.
Wydaje mi się, że to jest mój stary kolega. To znaczy ko-, stary kolega.
Możesz mnie pozdrowić.
Kogo cię...
Możesz mnie pozdrowić.
Na ostatnim odcinku cię pozdrowiłem. Poz-, pozdrawiam da-, pozdrawiam Dami razy dwa, nie?
Po, po... No to dobrze. A ja zapraszam na mój kanał, kanał nazywa się tak jak mój nick, posiadam pięćdziesiąt subskryp subskrypcji.
Możecie mi napisać, czy wam się podobają moje podmianki, jak coś wa-, mogę wam wysłać.
Kurwa jebana sabra, spierdalaj z drogi, kurwo! Płać, frajerze zajebany. Dobra, już.
Pip, pip, pip.
<laughs> Dobra, jadę. No kurwo, płać, frajerze! Płać.
Ej, to, to nie był, to nie był cebulian?
Nie wiem, chuj pierdolony jebana szmata, weź zawróć proszę. Tak pod prąd.
Jadę gór. Jadę górą, bo mnie zaraz tu walnie.
Kurwa, rozjebał mi auto. A, frajer jebany, jebany, kurwa, pizda nadziana na...
No kurwa, nie wierzę. Ten jebany...
<laughs>
No stary, na tym moście jest zag, letko mnie podbiło i kurwa w dziurę wpadam.
Co ty kurwa masz okres czy co?
<laughs>
Tak pip.
Okres godowy, gdzie jesteś?
Jadę na tą piramidę. Spotkamy się na piramidzie. Jedź. Tam.
Moja, moja postać wydaje dziwne dźwięki.
O, czekaj, pokazałbym im podmiankę, ale kurwa spieprzał gościa. Dobra.
Wyjeb mu. Spierdalaj.
Weź to.
Zaraz prawa autorskie za ten.
<laughs> To za dźwięki ze Skype'a.
Ej, no weź to wy, wyłącz lepiej.
Już to włączyłem. <laughs> Twój filmik został zablokowany w tej sekundzie, ponieważ wykrył dzwonek do Skype'a. Tak.
Już auto musiałem rozjebać oczywiście.
Twój filmik został zablokowany.
Ja mam całe rozje.
I tu ogólnie mi się ramki te z tyłu, tak te większe.
Ja już wierzę. Ja już, ja już wierzę na tą skalinę. Znaczy piramidę.
Halina.
Kalina! O lol. Kurwa! Stój, skarbie!
Gdzie?
Nie spadaj, nie spadaj, nie spadaj, nie spadaj. Kurwa, stój. Nie w tą dziurę, nie w tą dziurę.
Ej, on robi więcej przekleństw niż Gimper i, i Samu. <laughs>
Tak można robić.
Bami, bo cię mama zaraz okrzyczy.
<laughs> Ciebie.
Zywy.
Jeszcze jebo. Ej, gdzie jesteś? Ej.
No.
Dawca, gdzie jesteś?
No na piramidę wjeżdżam.
No ja cię widzę. To tak...
Czekaj, wjadę.
Nie spoć.
Weź to już przestań.
Tak.
Znaczy jak to nie mo to, tego nie można nazwać śpiewem.
Ej, bo błagam, dodaj to do odcinka te pipy. Wiesz, ile tego, jak to fajnie będzie brzmiało, ale pip, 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 pip.
I ona w ostatnim odcinku też ja tego nie mam zamiaru słuchać.
Nie. No ale...
A ci chodzi, że te takie oryginalne to się ten daje zawsze jak ten ktoś przeklina?
Czemu? O, odsuń się, bo wypierdolę w siebie. Chyba. O.
Jep, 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 ram pam pam.
Ej, bo ja, ja na ręcznym sobie.
Jep, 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 ram pam pam.
Nie, bo jak patrz, spuszczę ręczny, nie? A to już nie mogę go zablokować. Ej, to patrz, to ruszę, to od razu będę spadał. <laughs> Bokiem spadam. Ej, zobacz, nic nie dotykam, patrz. Gaz tył, przód, tył, tył, przód.
No i co z tym takiego też tak umiem.
Ja na sam czubek chcę wjechać, tak się na, na czubku zaciągnąć ręczny.
Ja tak miałem jakimś ten podwójny autosultan jak miałem na fulla. A, no. To wiesz, nie?
Odsuń się, nie, bo ja walnę, patrz.
Debilu, rozjebałeś mi bagażnik. Tu ogólnie jest tak fajnie, bo mi się ogólnie tego, jak jest maska, to mi się do góry tak podnosi, tylko trochę mniej jak jest rozwalone.
Co ci się podnosi?
No bo tu ogólnie w tym aucie się otwiera jak ten, jak się rozwali, nie? Nie jest takie jakby na boki połamane, tylko się otwiera jak jest rozwalone.
Ręka mu się podnosi, ręka mu się podnosi. Ręka boska. Loska boska. <laughs> Lo, loska boska.
Ech.
Dobra, chodź, jedziemy. Chodź na ten, wiesz gdzieś jest ten most, co się skacze? Przez rzekę?
Rzeka?
No kurde, ty jesteś tępy. Ten taki duży most. Tam się rzekę przeskakuje, kurwa, to jest gdzieś koło F C, nie?
Nie.
Albo... Al...
To jest koło Cygana San Fierro.
No to chodź tam.
Dobra. Pójdź tak do dwustu, bo ja jadę dwieście. A sprzedaję to auto, kupię też sobie Bulleta M K dwa trzy, będę cię doganiał.
Nie stać cię, biedaku.
Patrz kurwa jak idę na prosto i cię biorę z palcem w dół.
A mnie wziąłeś, szkoda, że nie tu, gdzie trzeba.
Pip. Znaczy, ej, bo ja cię zgubiłem. Jeb znak. Te znaki są jakieś inne, dotknąłem znaku, cały przód rozwalony i mi się zaczął silnik dymić.
Dobra, dawaj, jedziemy. Ty możesz...
Ej, opłaca się kupić za dziesięć koła Perenniala dziki siedem, osiemdziesiąt procent i growy.
Ej, bo w ogóle, bo nie, w ogóle nie mam auta rozwalonego.
I da mi opłaca.
Bo ja nie wiem gdzie to jest. O, ty masz lagi, lol.
Nie, skądże? Patrz teraz jak skoczy. Jak ni w nic nie jebnę chyba.
Eee, no to nie fair.
Ahaha!
Weź.
Wow.
Zawróć do mnie. Zawsze się opłonek nie da bugować.
To niedawno usunęli, nie?
No.
Zamontuj sobie offroady. Nie, ogólnie Sultan jest fajny. Nie ma co narzekać.
Ja mam... Ja mam auto na jeden dzień, ale wiesz.
Ja buleta ja mam od urodzin.
Twoich pierwszych.
Eee... Life'a. Urodzin.
Jedziesz V-Maxem? Po tym moście? Co?
No.
Jedź. Ja cię nie widziałem na tym moście.
Czekaj, czekaj, nie, jako nie na tym, tylko ja mówię tam jak będziemy skakać, nie?
Ale gdzie to jest? Tam koło Cygana San Fierro ty mówisz?
Nie, to ty powiedziałeś, nie ja. Chodź.
A to jedziemy tam?
Nie, ja już wiem chyba gdzie to jest, chodź.
No ale gdzie mam iść?
Ogólnie ja mogę szybciej jechać, bo ja mogę jechać po tym.
Ty, mówi mi chodź, ale gdzie? No, no ja mogę...
A gdzie ty jesteś?
Y, teraz Fort Carson.
Gdzie ty jesteś, wieśniaku? Ty jesteś głupi.
Obok Fort Carson. <gasps>
Wróć się!
Pyla.
Idź na jedną czwartą, na jedną czwartą.
Ja no patrz, i rozwalił mi całe auto. Jak niego przypierdolę prawko dostanie, to się kurwa zesra. Czekaj, tylko mi silnik zgasł. Dobra, na jedną czwartą? Dobra.
Czekaj, widzę cię, to chyba ty jesteś. Blisko jesteś.
O, widzicie? Już.
Widzisz mnie?
Rozwalone.
No.
No nie widzę cię.
Gdzie? Gdzie Z?
Dobra, czekam na jednej czwartej, tam gdzie się patrzy, no, albo tam gdzie się startuje. Czekam.
Dobra.
O, już mi przód odpadł. Się pobawię za ten czas chwilę.
Nie słychać tego? Nie słychać tego?
Wpierdalasz coś, nie?
Tak.
Tak troszkę słychać.
Miałem nadzieję, że nie słychać. <laughs>
Co wpieprzasz, świniu?
Płatki.
Ej, da mi.
<laughs> To.
Ej, opłaca mi się perka.
Nie.
I D trzydzieści jeden K. Przebieg osiemdziesiąt procent.
A mi przerwał.
Ile on chce? Ile on chce?
dziesięć K.
Do tego perka.
No.
Napisz mu siedem. On se driftuje po trawie.
To ty tak nie możesz, nie, bo byś koło przebił.
Opa.
Chyba kupię Staliona.
Gdzieś? Ty tak nie możesz.
Ale przodem, nie tyłem. Ja hamulców w ogóle nie trzymam już teraz. Puściłem.
A patrz, ja teraz też.
Ty to robisz dużo wolniej.
<laughs> Ty masz bardziej skręt ustawiony.
Czemu sobie nie ustawisz tak?
Gdzie jedziemy?
Wiesz, jak tak na fulla skrętem się zawaliście jeździ, to jest manewr niedobre. Ustaw sobie.
Gdzie jedziemy, Caju? <laughs> Nie taranuj.
Chodź, jedź, dobra, powoli, będę jechał twoim tempem. Nie za szybko.
Nie <laughs> wiem, ja do dwadzieścia.
Ja jedę teraz czterdzieści prawie. A dobra, ja, mo- ja mogę szybciej, czekaj, e, cześć, stój.
Co to tam tak?
Kurwa, bo mi wywaliło.
Co będzie jak walnę w Elkę? Ej, dawaj do tego klubu, co tu jest zabaw eroty, e, e, erofantastycznych.
Nie, za zamknij się. Zamknij się.
Gdzie jesteś?
Okej.
Ty jesteś ta, a, to, takim pom pomarańczowym czymś?
No, chodź tu powoli. Gdzie ty jesteś, bo...
A jesteś. Ja koło tego klubu e, e, zabaw dla dzieci.
Ty już po, pod górę wyjechałeś, tak?
Mm. A ty po torach zapierdalasz, a ja nie mogę, bo się opony przebijają. Zawróć.
Ty tam jesteś? Czekaj. To ty, no. Ja myślę, czego tak wolno jadę, sobie dałem blokadę na dwadzieścia na godzinę. Dobra, chodź, już wiem, gdzie to jest, chyba. O ile się nie mylę, to dojdziemy.
Na pod prąd, no.
Chodź tam. Dobra, jesteśmy ponownie. Przez przypadek wyłączyłem nagrywanie, bo mi się pomyliło. Chciałem na mapę F jedenaście dać, a mam pod F dziesięć. Zakończ nagrywanie i do tego. Dami już się kapnął, gdzie to jest. Nas prowadzi teraz. Jak nie dojedziemy, to jego wina.
Nie, nie, ja znam drogę. To tam, ja tam teraz mam zamk zamknięte oczy teraz.
Yy. Wiecie, on ogólnie jest, podobno jest rudy, to ja tam nie wiem.
No. Jedziesz ty czy nie? Czy ten co robisz?
No jadę. Kurwa, mi się ślizga i miał opony przebite. Dobra, tu. No dawaj, jedź, ciociu.
Czekaj, to jest tu? Chyba tu.
No jakby...
Nie jestem pewien. A nie, to, to inaczej, ale to chyba szyb, szybko.
Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, ja już wiem, muszę sobie zawie...
Tu jest...
muszę sobie zawieszenie zwiększyć, bo mi się tu o ten odbija całe auto.
Ej, pojebałem drogi, zawracam.
Nie pojebałeś nic.
Tu, a, tu będzie teraz.
To tak.
To jeszcze inną drogą byśmy tu wjechali, bo tam trzeba by było kółko robić.
Czemu się to auto tak gównianie ślizga? Ja pierdolę.
Kogo?
Ciebie.
Nagrasz tak fajnie lecę.
Ty, może ja pojadę z przodu, bo ty jesteś wolniejszy.
Nie.
Albo dobra, ty, żeby mi nagrywanie widziało.
Dobra.
To znaczy ludzie.
Dobra.
Czekaj, sobie zawieszenie radzę tobie zmniejszyć na minimum.
Dobra. Jedź. No jedź.
<laughs> Jedź może trochę najpierw ty, bo później.
Ale nie, bo ty mnie nie dogonisz, a jak będę na dole. Jak, jak ruszę, to je, rusz za mną.
No jedź, tak w połowie będziesz, to ja ruszę.
Jak już jestem na ziemi.
Jeee.
<laughs> We mnie by trafił.
Ja tak ogólnie w skocznie nie trafiałem, ale ja mam offroady, to wiesz, ja tam mogę. Dobra, gdzie teraz jedziemy sobie? To można było, to można było właściwie zrobić na koniec odcinka, ale to już ciul.
Ja ci pokażę fajne miejsce. Co zrobić?
No sko skoczenie, tak odcinek zakończyć.
A. A znam jeszcze inną, poczekaj, znam jeszcze inną skośnię.
Ale też fajną.
Po co my to auto naprawialiśmy w ogóle? Powiedz mi, zawróć głąbie.
Sam jesteś.
Fajna droga jest.
Ja mam zawieszenie na full, na nisko.
Ja tu pamiętam, prawie wpadłem do wody, <laughs> z tego mostku.
Co?
Ty taki upośledzony jesteś.
Ty się kurwa w wanience utopiłeś, no i co?
Ty, ty nie wiem, ty w wiadrze. Jedziesz? Ej, no zawróć. Jedź do mnie.
Ciebie to stary kurwa rzucał na pół metrową wodę i się topiłeś.
No zawróć.
Czekaj, muszę sobie zawieszenie zaraz zwiększyć, bo mi tak się dupę rzuca. To auto mi się wydaje jest teraz większe niż Bullet nawet.
Kogo wrzuca w dupę?
Ale nie, poglądaj sobie na odcinku, zajebiście teraz Bullet wygląda. O, chodź, pojedziemy na giełdę, pokażę jak, jaką mam śrubkę Infernusa. Chyba pokazałbym... Chodź, albo nie, chodź na S F, po, pokażę Sancheza jak będzie.
No jadę, no chodź tędy można dojechać.
Ile Sanchez?
No zawróć, tędy jedziemy.
Nie wiem, ja chcę kupić tak do siedemdziesięciu koła. Jak może trochę drożej.
Co, tak drogo?
Jak dorobię jeszcze. No ale Sanchez jest teraz droższy, nie? Bo tam już nie ma go w salonie.
O, tu są zajebisty skrót, tylko ja nie mogę szybko jechać.
<laughs> To zajebiście skrót.
<laughs> O kurwa, ręczny.
Co, wpadłeś?
Ty wpadłeś, ty nie wpadłeś?
Nie.
U mnie wpadłeś do wody taki rozpędzony.
Taki lak miałeś. Patrzcie, teraz chcesz paść? Kurwa nie!
Utup się. <laughs> Zaraz cię zełchnę. Patrz, tu z tego mostu można bi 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 pirueta jebnąć. Choć go do wody nie jebnie. Kurwa, nie trafiłem. <laughs>
Nie! Nie! Kurwa!
Ja pierdolę. Płyń do brzegu, bo ciebie podjadę i auto będzie pewnie tam w nokach. Masz bo...
O- Ogólnie jesteśmy po cięciu. Witam ponownie i macie jak pięknie wygląda taki Bullet jeszcze raz tutaj przypatrzcie w jaśniejszych kolorach też. Jedziemy, dobra, jedź na giełdę, pokażę im tego Infernusa jak to wygląda. Zajebiście czarny wygląda z czerwonym, wtedy ma takie ślady.
Infernusa?
Co, będziesz kupował Infernusa?
No potem kupię. Z czasem.
Kiedyś tam może.
Ale nie, to nie jest, jakby mi się chciało zarabiać, to jest dwa tygodnie zarabiania i mam bez niczego Infernusa. Nie kurwa. Tego oryginalnie jakbym zarabiał, to w miesiąc bym miał Infernusa spokojnie.
No to ci tego.
Takie...
Norbi teraz ma nick Kapitan Cox trzy miesiące jeden milion.
Co?
Olive.
No, no to no Norbi, a, o, teraz zmienił sobie nick na Kapitan Cox.
No
Kapitan Cox,
Lepszy miał Norbi.
to, to, to wiem, ale to jest na nowym koncie, czy to jest na starym koncie?
Cox. Na starym tylko sobie nick zmienił. Infekt, widziałem, on gdzieś tu stoi.
O, pokaż to.
Ja tu... <gasps>
O ty ku-, płać, chuju.
Zwypo jest.
O, stój, był Infernus. Pokażę.
Nie ma Inferno, a jest.
A taki, w takim kolorze trochę ciulowo wygląda, ale fajnie. Ma ogólnie, ma ogólnie taki szyber dach.
Ale różowe.
Tu ma takie na zielono zaciągnięcia. Ma takie fajne światełka. Zajebiście to wygląda. Podoba mi się, nawet w takim niestylowym kolorze. Super banan. Pozdrawiam. Cię super bananie.
Ty idziesz?
E, czek.
Dobra, masz pięć sekund, za pięć sekund startuję. pięć, cztery, giełda Los Santos, trzy, dwa,
Gdzie wy jesteście?
Tu patrz, wyskoczę!
O, stój, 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 czarny, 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 czarny. Śmieciu.
No tu, co śmieciu, co? Tak śmieciu, dobra. Kurwa, już miałem dwadzieścia kilometrów.
Patrzcie tu jaki ten jest piękny. Ten nie ma takiego drugiego, ten jest fajny. Ma drugi kolor. Ale ten fajny, patrzcie jak tu, jak ma czerwone światełko, jak to epicko wygląda wtedy, zajebiście, nie?
A, te, a ten to jest Norbiego.
To widzę.
To co on ma ten za, e, dwie, za trzysta ka?
On ogólnie to ma tylko growy.
No co? A, no taki za trzysta ka to trochę dużo.
A widzieliście, żeby Norbi miał coś kiedyś tanio?
<laughs> No raczej nie.
Puh.
Buleta M K dwa trzy wystawił za czterysta ka, więc no niech będzie. Siadaj. Nie?
Czekaj, to jest...
No serio? No dobra.
Dobra.
Wow, jak się obi-, jak się do auto obijałem całą drogę, nie?
Dobra, wróć tu.
Chodź. Teraz będę jechał bez hamowania całą drogę, patrz. Siadaj.
Kurwa, wsiąść nie mogę.
B do pyrka.
No debilu! Ja pierdolę, ty jesteś pojebany.
Jak ty? Jak ty wypadłeś?
Kurwa, srakik, nawet nie siadłem. Ten P C.
No to u mnie siedziałeś.
Ja ci powiem kiedy siadłem, siedzę.
Siedzisz?
Ten jest ładny.
<laughs> Ty, co ma od razu napisane te wszystko, to powysiadali, bo biedacy. Gdzie jedziemy w ogóle?
Bieda w kraju, nie? Trzeba idziemy, mieliśmy jechać. Dobra, je, jedzie jeszcze, może znajdziemy jakiegoś z tego stworza. O, wiem co zrobimy. Jedź do radia. Byle szybko. Światła załącz z tyłu przynajmniej. Albo zgaś, bo jednak tak trochę średnio. Chociaż to fajnie się prezentuje taki diabełek, że tak powiem, ten spoiler tak taki rogi robi. Bym rzekł. O to jak ktoś premię chyba sprzedał. Łuką, coś, jakoś, jakoś.
O kurwa.
Uciekaj! Pierdolę!
<laughs>
dwieście V max chyba, nie?
Mhm. Patrz, patrz jaki tu salto walne, patrz. Widziałeś?
No tak średnio bym powiedział.
Hm. Tak, weź, weź.
Tak średnio.
Opamiętajmy się.
Bo gdzie ty jest? Weź tym nawróć.
Jedź to szybko, bo nie mamy wieczności. Nie chce mi się, żeby później mi się filmik w dwie godziny renderował.
On to cięcie.
Nie, ja bym jeszcze dzisiaj jeden mam zamiar nagrać, tylko teraz pójdę sobie po prostu na pole. Było gorąco w pokoju.
Ja wiesz, że tam, tam da się skoczyć, tu z tej górki tam do środka.
To gdzie ty mieszkasz?
W Polsce.
To co ja wiem. Zauważyłem.
Serio?
No.
Skąd wiesz?
Zgadłem. Jestem jasnowidzem, wyobraź sobie.
Ej, pokazać ci trik, patrz.
Też masz jednak taki duży skręt.
Kurwa, miał wybuchnąć.
Dobra, jedź do radia tam.
No. Stracił dużo paliwa. Jesteśmy? No.
Dobra, i chodź napiszemy do radia. To chcę pozdro pisać P M. A to było ja, jakby nikt nie napisał, nie?
Muszę P M P M off, nie? Polecam.
A, właśnie. P M. M.
Zajebiście polałem się cały w całości, nie? Ja za dwu muszę przebrać koszulkę.
P. R. Czekaj, chwilę zrobię. Bind jeden sześć.
Dobra, teraz idę do radia też coś ogłosić.
Ej, na serio mi nikt nie odpisze. Nie, na razie nikt albo nie zauważył, albo nie odpisali specjalnie. Przy tu. Je. <laughs> Ja wiedzię. Pozdrawiam dami dziesięć kropka org.
Co to?
A napisał Fionek Janie. No i tak cię pozdrawiam. Blaki, pozdrawiam. Yy, Hipster, pozdrawiam. Tyle. <laughs> Na razie jeszcze raz napiszę i idziemy dalej, nie? I yy, pozdrawiam G D K. Pozdrawiam głupiego Damiego.
Który ma downa. Też go pozdrawiam.
I jest Rudy.
Dobrze.
No też.
Pozdrawiam też.
Ja pozdrawiam, ja pozdrawiam Damiego dziesięć, który mm, sam się, o, oczywiście pozdrawiam sam siebie.
I pozdrawiam Jasiu.
Jasia pozdrawiam. Ja pokażę wam moje...
A, a ja, a ja Małgosia, ja Małgosia.
I ogólnie wbijajcie na Facebooka, bo jest tam was mało, a ogólnie jak jest jakiś odcinek, to zawsze na Facebooka dodaję linka czy coś tam. Dawid, gdzie ty jesteś?
Stoję.
Już co, kończymy odcinek?
Możemy.
Nagraj jeszcze potem jeszcze jeden. Kurczę, jak na złość nigdzie nie ma tam Kinga mi pokazał. Boże, Sancheza mi pokazał.
Zapraszamy do gangu Black B M W.
No.
Wstęp czterysta euro. Wymagany tylko T S. Mogę podesłać, podesłać linka wirusa, jak chcecie.
Czego?
Ej, jesteście na bazie?
Wirusa. To zapała mnie staranowała.
Ej, Dami.
To.
Jesteście na bazie?
Nie, ja teraz idę dostawić tego sułtana i go na giełdę.
Dobra.
Dami, a gdzie jesteś teraz dokładnie?
Koło chicken bell.
Dobra, podpieprzę się pod czyjegoś. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Elo.
Nara, nara!
Jeżeli je, jeżeli
Nara, cioty.
Kurwa, z auta wypadłem.
odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i kum-, ko-,
Łapka w górę i nie subskrybuj.
Subskrybujcie kanał Damiego.
kurwa, ko-, komentarz chciałem powiedzieć, ko-, zostawcie komentarz.
Bartka.
Jeżeli nie subskrybujecie, a odcinki wam się podobają, zasubskrybujcie, aby być na bieżąco.
Tak, tak, da, daj,
Łapka w
Wbijajcie!
dajcie, dajcie, dajcie mi suba.
górę.
Zamknij ryj. Wbijajcie na Facebooka i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dobrze.
Cześć, pożegnajcie się.
Dami sto dwanaście, dziesięć.
Cześć, siemanko.
Nara.
Nara, żegna was Bartek, Dawca i Rudy.
Elo, C J.